W poniedziałek dwudziestego maja oddano do ruchu ulicę Międzyrzecką. Na terenie Z J A D Bielsko-Biała S A uruchomiono pierwszą miejską stację ładowania pojazdów elektrycznych. W ostatnią sobotę dla wszystkich spragnionych kraula i żabki Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji uruchomił pływalnię Start w Cygańskim Lesie. W hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem rozegrano zawody w ramach Pucharu Europy E J U Kadetów w judo, międzynarodowy turniej nadziei olimpijskich juniorek i juniorów młodszych w judo. W poniedziałek dwudziestego maja oddano do ruchu ulicę Międzyrzecką. Inwestycja o łącznej wartości trzydziestu milionów złotych jest częścią zadania realizowanego w ramach projektu współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej pod nazwą Rozbudowa odcinka drogi wojewódzkiej numer dziewięćset czterdzieści dwa w Bielsku-Białej. Przedsięwzięcie obejmowało sześć etapów, w ramach których powstało trzy kilometry dwieście sześćdziesiąt metrów długości jezdni, prawie tyle samo ścieżek rowerowych. Powstał także zupełnie nowy sześćdziesięcioośmiometrowy wiadukt. Dla zwiększenia bezpieczeństwa pieszych siedem przejść znajdujących się w ciągu ulicy Międzyrzeckiej zostało specjalnie doświetlonych w technologii L E D. W ramach inwestycji wykonana została także nowa zbiorcza kanalizacja deszczowa oraz przebudowane sieci elektroenergetyczna, teletechniczna, gazowa oraz wodociągowa.
Czekaliśmy na to długo, ale e, można powiedzieć, że misja została ukończona. Mamy kolejny piękny odcinek drogi w naszym mieście, ważnej, bo komunikujący ważne obszary. E, mamy ścieżkę rowerową, trzykilometrową prawie, więc no, chyba wypada się cieszyć. Tak naprawdę myślę, że po prostu mieszkańcom się należą dobre drogi i e, też e, fetowanie tego, co mieliśmy w planach i realizujemy w dużej części za pieniądze mieszkańców, to w zasadzie myślę, że już przyzwyczajamy się do tego, że to jest to, co miasto powinno zapewniać miastom, szczególnie miast, yy, mieszkańcom, szczególnie kierowcom. I to jest kolejny etap. Przed nami Cieszyńska, kończymy Żywiecką, Krakowską. E, oczywiście utrudnienia są i będą jeszcze trochę, natomiast myślę, że potem satysfakcja z korzystania z tych dróg będzie, będzie duża, będzie bezpieczniej przede wszystkim, bo to też jest zawsze ważne. I myślę, że rozładuje to też nagromadzenie ruchu, korki, które no, doskwierają czasami mieszkańcom, chociaż jak wiemy w Bielsku-Białej te korki nie są takie wielkie, bo my jesteśmy przyzwyczajeni i dwie, trzy zmiany świateł to już dla naszych mieszkańców jest korek. W innych miastach tolerujemy znacznie dłuższe oczekiwania, ale nie o to chodzi, żeby się porównywać tam, gdzie jest gorzej, ale żeby starać się, aby było u nas jak najlepiej. I tak będzie tutaj w tym wypadku.
Z ogromną mam satysfakcję, bo jest to ogromna, piękna arteria, Udało się środki unijne uzyskać, pozyskać, nasze oczywiście środki. No i dzisiaj połączenie z ulicą tą ekspresową na Cieszyn, no to przecież jest y, sprawa, która naprawdę y, bardzo udrożni układ drogowy w naszym mieście. Myślę, że te, ta arteria y, międzyrzecka plus cieszyńska, y, no oczywiście ta krakowska i żywiecka, którą w tej chwili wykonujemy, to myślę, to zamyka te, ja to nazywam obwodni, te, aorty, aorty miasta. A oczywiście żył też jest bardzo dużo wykonanych i będą wykonywane, a aorty miasta są wszystkie wykonane i naprawdę satysfakcja, bo układ drogowy, jaki mamy w mieście, to chyba mało które miasto może się takim układem drogowym pochwalić.
Na terenie ZIAD Bielsko-Biała S A uruchomiono pierwszą miejską stację ładowania pojazdów elektrycznych. W ramach elektrycznego show na kółkach bielszczanie mieli okazję zobaczyć oraz przetestować kilkanaście samochodów elektrycznych różnych marek. Każdy kierowca mógł doświadczyć wrażeń, jakie daje zrywność i bezgłośność elektryka. To pierwsze na Podbeskidziu wydarzenie promujące elektromobilność ściągnęło także właścicieli pojazdów elektrycznych. Pod Dębowcem pojawili się między innymi konstruktorzy elektrycznych przeróbek, na przykład popularnych Fiatów. Prezentowano także górskie rowery z napędem elektrycznym, elektryczne skutery, a nawet longboardy.
Do tej pory ZIAD był znany jako organizator targów, a więc wielkie imprezy innego rodzaju dla osób z branży, również szkolenia z, dla osób z branży i pytano nas, czy możemy coś również zaprezentować dla zwykłych mieszkańców, zwykłych zjadaczy chleba. Ponieważ jest trendy w tej chwili mówienie o środowisku, o czystym powietrzu, wobec tego uznaliśmy, że może warto wejść w ten, w ten program. Tym bardziej, że gmina Bielsko-Biała również chce się promować jako czyste miasto. Wobec tego stacja ładowania przy naszym hotelu no, otwiera pewną furtkę, ale żeby zacząć to jakoś tak trochę głośniej, postanowiliśmy zaprosić mieszkańców i zaprezentować, co na ten prąd już jeździ, co można kupić, począwszy od rowerów, poprzez hulajnogi, a skończywszy na pięknych, drogich samochodach.
Punktem kulminacyjnym imprezy było uruchomienie pierwszej miejskiej stacji ładowania pojazdów elektrycznych.
Ktoś powiedział, że jutro, że przyszłość to jutro, tyle że dziś. <laughs> No i tutaj ma to swój oczywiście wydźwięk.
No elektromobilność, wszyscy już wiemy, że jest przyszłością, tylko jeszcze nie do końca się spina ekonomicznie i z tym dostępnością jest gorzej. Natomiast świadomość wśród naszych mieszkańców, ale generalnie bardzo rośnie, bo to jest po prostu związane z ekologią i z przechodzeniem z napędów spalinowych na napędy elektryczne. Dzisiaj mamy okazję dotknąć tych urządzeń, mamy okazję otworzyć pierwszą stację ładowania w Bielsku-Białej. Każdą podróż zaczynamy od pierwszego kroku, dzisiaj czynimy ten pierwszy. No i myślę, że obowiązkiem miasta jest promowanie elektromobilności i wszystkich innych rozwiązań ekologicznych na, na wielu obszarach. Dzisiaj mówimy o, o transporcie tak naprawdę indywidualnym dla osób, dla mieszkańców. I myślę, że takie imprezy powodują przede wszystkim dokształcenie się mieszkańców, zapoznanie się z nowinkami technicznymi, zapoznanie się również, no to jest chyba ten najbardziej przykry moment, z cenami tych pojazdów. Poza samochodami są też rowery elektryczne. W naszym mieście na, na, na ruch rowerowy i na, na, na rekreację rowerową stawiamy też duży nacisk. Coraz więcej użytkowników z tych rowerów korzysta i tym bardziej, że one są bardziej dostępne cenowo niż samochody. Zapraszam wszystkich. Jest co oglądać, jest możliwość przejechania się. Ja już się przejechałem jednym z tych samochodów. To był, muszę przyznać, mój, moja pierwsza przejażdżka jako kierowca samochodem w pełni elektrycznym. Doznania są nie, nieprawdopodobne.
Do końca dwa tysiące dwudziestego roku w Bielsku-Białej ma powstać sto punktów ładowania samochodów elektrycznych. Jeśli tak się stanie, będzie to pewien przełom w motoryzacji, do którego trzeba się przygotować. Stąd pomysł na imprezę pod hasłem Elektromobilność w praktyce. W ostatnią sobotę dla wszystkich spragnionych kraula i żabki Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji uruchomił pływalnię Start w Cygańskim Lesie. Otwarcie obiektów wodnych pod gołym niebem sygnalizuje zbliżające się lato. Pogoda może jeszcze nie upalna, ale kto lubi pływać, z pewnością doceni tę decyzję. A jak wskazują prognozy, temperatury z każdym dniem powinny rosnąć.
dwudziestego piątego otworzy-, ot-, został otwarty basen Start w Cygańskim Lesie. Pogoda nieco lepsza, miejmy nadzieję, że będzie coraz lepsza i w pełni już będziemy czuć te symptomy, y, lata. Y, I zapraszamy oczywiście na pływalnię Start. Warunki myślę, że coraz pogodowe, coraz fajniejsze będą już, a po-, y, pozostałe rzeczy, czyli cena biletów i inne, inne organizacyjne rzeczy podobnie jak w zeszłym roku.
To jest pierwszy miejski basen, Konopnicka troszkę później.
Konopnicka rokrocznie jest otwierana na koniec roku szkolnego i pierwszy dzień wakacji. W tym roku to będzie dzień przed Bożym Ciałem.
Ceny biletów, jak słyszymy, nie zmieniają się. Bilet normalny kosztuje więc piętnaście złotych, ulgowy osiem. W weekendy drożej płacą dorośli, bo siedemnaście, ulgowy bez zmian. Cały cennik wraz z biletami wakacyjnymi i karnetami dostępny jest na stronie w w w kropka b b o s i r kropka bielsko kropka p l. W hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem rozegrano zawody w ramach Pucharu Europy E J U Kadetów w judo, międzynarodowy turniej nadziei olimpijskich juniorek i juniorów młodszych w judo. Największą w mieście imprezę judo po raz kolejny zorganizował klub sportowy Gwardia w Bielsku Białej, a wszystko pod auspicjami Polskiego Związku Judo i Europejskiej Unii Judo. Turniej swoim patronatem objął prezydent miasta Bielska Białej Jarosław Klimaszewski. W dwudniowych zawodach uczestniczyło siedmiuset zawodników z ponad trzydziestu dwóch państw.